Wczoraj wieczorem wielkie emocje w Republice. Kolejna debata prezydencka za nami. Kto błyszczał, kto zaskoczył, a kto wolał zostać w domu? Wyścig do Pałacu Prezydenckiego nabiera tempa, a czasu coraz mniej. Wybory już 18 maja. Ekspres Republiki Plus w gotowości. Natalia Rzeźniczak, ruszamy.
10 kandydatów wzięło udział w debacie prezydenckiej w Republice. Sami politycy potwierdzali, że była ona bardzo potrzebna, równa i merytoryczna. I zapewniamy, że nie było to nasze ostatnie słowo przed wyborami. Dramat sześcioletniego chłopca rannego w wypadku w Wodzisławiu Śląskim. Mężczyzna kierujący samochodem, którym jechało dziecko, uciekał przed policją. W akcję ratunkową zaangażowano śmigłowiec LPR. 7 tysięcy mężczyzn przeszło ulicami Szczecina z pieśnią i modlitwą na ustach. To wojownicy Maryi, wspólnota, której najmocniejszym orężem jest różaniec, potrafiący pokonać każdy życiowy kryzys. Ekspres Plus to także duża dawka ciekawostek. W naszym programie pokażemy m.in. tego zawodnika MMA, który naprawdę potrafi zrobić wszystko, żeby ściąć wagę. Od limitu był dosłownie o włos.
Stanowisko prezydenta wymaga radzenia sobie w trudnych sytuacjach i umiejętności dialogu z różnymi środowiskami. Rafał Trzaskowski po raz kolejny ignorując debatę Republiki pokazał, że brak mu tych umiejętności. Zastępca Donalda Tuska nie chce wyjść z własnej strefy komfortu i lekceważy miliony konserwatywnych wyborców.
Witamy tych kandydatów, którzy zdecydowali się przyjąć od nas zaproszenie.
To już trzecia debata Republiki zlekceważona przez Rafała Trzaskowskiego i Magdalenę Biejat. Tym samym ci kandydaci pokazali, co sądzą o milionach widzów naszej stacji. Wcześniej swoje decyzje zastępca Donalda Tuska przypłacił spadkami w sondażach. O tym, że zignorowanie debaty było błędem, przyznają nawet rozmówcy Onetu.
Republika to jedna z największych stacji telewizyjnych w Polsce i to nie jest robienie komuś łaski, że się do niej nie przyjdzie tylko dlatego, że się nie zgadza z nią politycznie. Ja rozumiem, że to nie jest elektorat Rafała Trzaskowskiego czy Magdaleny Biejat, ale to są obywatele Rzeczypospolitej i im się też należy szacunek.
Transmisje debaty na kanale Zero oraz kanale Republiki w serwisie YouTube były odpowiednio drugim i czwartym najpopularniejszym streamem na świecie, a hashtag Debata Republiki królował wczoraj wieczorem w Polsce.
Rafał Trzaskowski jest bardzo wygodnym człowiekiem. On bierze udział tylko w debatach, które są uszyte pod niego, jak moglibyśmy powiedzieć, więc gdy stacje konserwatywne przygotowują debatę, to po prostu na nie nie przychodzi.
Ale z pewnością przyjdzie na poniedziałkową debatę organizowaną przez nielegalnie przejęte media rządowe w stanie likwidacji przy udziale TVN i Polsatu. Aby ją obejrzeć, nie muszą Państwo przełączać kanału. Transmisja na antenie Republiki, poniedziałek o 20:00. Serdecznie zapraszamy.
Nieodpowiedzialność 26-latka doprowadziła do tragicznych w skutkach wydarzeń. W Wodzisławiu Śląskim mężczyzna uciekał samochodem przed policją, nie zważając na to, że razem z nim podróżuje sześcioletni chłopiec. Kierowca spowodował poważny wypadek, w wyniku którego dziecko trafiło do szpitala.
Mężczyzna nie reagował na sygnały świetlne i dźwiękowe. Uciekał ulicami miasta w kierunku centrum Wodzisława Śląskiego. W pewnym momencie stracił panowanie nad pojazdem i uderzył w zaparkowany samochód. Okazało się, że w kierowanym przez niego pojeździe znajduje się sześcioletni chłopiec. Dziecko trafiło śmigłowcem LPR do szpitala. Kierowca najprawdopodobniej był pod wpływem środków odurzających. W jego mieszkaniu policja znalazła biały proszek. Mężczyzna nie posiadał prawa jazdy. Postępowanie wyjaśni okoliczności zdarzenia. Tragedia w Pomorskiem. W szpitalu w Słupsku zmarła trzyletnia dziewczynka. Dziecko trafiło do placówki z licznymi poparzeniami. Funkcjonariusze powiadomili lekarze. W sprawie zatrzymano dwie osoby, 25-letnią kobietę i 26-letniego mężczyznę. To rodzice zastępczy dziewczynki. Mundurowi ustalają okoliczności tego dramatu. Dramat w Krakowie. W hotelu przy ulicy Reymonta znaleziono ciała dwóch osób. Odkrycia dokonał jeden z pracowników obsługi. Ze wstępnych informacji policji wynika, że było to samobójstwo rozszerzone, w wyniku którego śmierć poniosło dwóch mężczyzn. To obywatele Ukrainy. Mieli po około 58 lat. Szczegóły bada policja.
Ten marsz wzbudza podziw i szacunek. Około 7 tysięcy mężczyzn przeszło dziś ulicami Szczecina. Te ogólnopolskie spotkanie wojowników Maryi, czyli katolickiej wspólnoty, która wielu ludziom pozwoliła przezwyciężyć kryzys w życiu.
To już 9 lat, od kiedy została założona wspólnota Wojowników Maryi. Co roku jej członkowie z różnych regionów kraju, ale także z zagranicy, spotykają się na rekolekcjach. Tym razem wypadło na Szczecin i katedrę Świętego Jakuba. I tak około 7 tysięcy mężczyzn z różańcami, flagami oraz śpiewem i modlitwą przemaszerowało przez miasto.
Wspólnota daje jakby dużo takich więzi braterskich, poczucia bezpieczeństwa.
Dzisiaj mamy ogólnopolskie spotkanie formacyjne Wojowników Maryi, Ruchu Wojowników Maryi. Spotkanie cykliczne, jak gdyby to są takie dla nas jednodniowe rekolekcje.
Procesja zakończyła się mszą świętą, którą odprawił arcybiskup Wiesław Śmigiel. Modlono się m.in. w intencji nowego papieża Leona XIV. Wojownicy Maryi to wspólnota, która ma charyzmat męski. Założył ją znany salezjanin Dominik Chmielewski. Ich bronią jest różaniec, którego modlitwa poskromić może największe zło.
Czy autoironia to dziś supermoc? W świecie pełnym napięć i codziennych zmartwień śmiech pozostaje najlepszym lekarstwem nie tylko na złe dni. Zostańcie Państwo z nami, będzie zabawnie i inspirująco.
Węgry wprowadzają zakaz importu bydła, trzody chlewnej, mięsa wołowego i wieprzowego z Polski. Premier Viktor Orban wydał rozporządzenie w związku z pryszczycą i embargiem ze strony naszego kraju.
Robert Kubica otarł się o pierwsze miejsce, ale niestety nie wyszło. Polski kierowca rajdowy był drugi w kwalifikacjach do prestiżowego sześciogodzinnego wyścigu w sezonie WEC. To kobieta z wyjątkowym poczuciem humoru i dystansem do samej siebie. Piosenkarka Katy Perry odparła zarzuty, że nie umie tańczyć. Podczas koncertu w Meksyku pokazała, co potrafi.
Zaostrza się polsko-węgierska bitwa mięsna. Węgierskie władze wprowadziły zakaz importu z Polski wołowiny i wieprzowiny. To odpowiedź na wcześniejsze embargo na te produkty wprowadzone przez koalicję rządzącą, która tłumaczyła takie działania panującą na Węgrzech epidemią pryszczycy.
Jak podkreślają węgierskie władze, działania odwetowe m.in. wobec Polski to odpowiedź na bezprawne ograniczenia handlowe i sztuczne zakłócenie handlu międzynarodowego. Poza naszym krajem embarga wprowadziły także Chorwacja, Czechy, Rumunia i Słowenia. Obejmowały one zakaz importu bydła, trzody chlewnej, mięsa wołowego i wieprzowego, a także paszy dla zwierząt i związane były z epidemią pryszczycy na Węgrzech. Węgierskie embargo ma obowiązywać do końca sierpnia. Jak informują media w Niemczech, w połowie kwietnia w stolicy Azerbejdżanu Baku doszło do tajnych rozmów niemieckich polityków z przedstawicielami rosyjskiego Gazpromu. W spotkaniu wzięli udział m.in. objęty międzynarodowymi sankcjami doradca Putina Walerij Fediejew, szwajcarski dyplomata Thomas Greminger oraz Ralf Stegner, poseł SPD do Bundestagu. Ten ostatni, o zgrozo, jest członkiem Komisji Kontroli Tajnych Służb w niemieckim parlamencie. Wprawdzie niemieccy politycy bronią się, twierdząc, że spotkanie miało charakter prywatny, jednak zdaniem wielu ekspertów to ciąg dalszy niemieckiej polityki porozumiewania się z reżimem Putina wbrew interesom m.in. Polski.
Khloe Kardashian znów zaskoczyła fanów. Tym razem zaprosiła ich do garażu swojej posiadłości w Los Angeles, a tam zamiast luksusowych samochodów trzyma zapasy jedzenia.
Welcome to my crib, my pantry crib.
Amerykańska influencerka Khloe Kardashian uwielbia gotować, ale dopiero teraz pokazała swoją spiżarnię. Urządziła ją w garażu. To prawdziwy market. Wielu jej fanów ma mniejsze mieszkania, ale gwiazda lubi mieć wszystko pod ręką. Jest perfekcyjnie zorganizowana. Płatki, ogórki, ser, świeże owoce czy słodycze, którymi rozpieszcza dwójkę dzieci, równo ułożone na półkach. Khloe podkreśla, że to jej królestwo i nikt nie ma tu wstępu. Za złamanie zakazu oczywiście grozi odebranie deseru. Światowej sławy piosenkarka Katy Perry wie, co zrobić z zarzutami, że nie umie tańczyć. Podczas swojego ostatniego koncertu w stolicy Meksyku postanowiła odpowiedzieć w oryginalny sposób. Wyszła do fanów i zatańczyła. Proste? Delikatna parodia samej siebie i z balonika uleciało powietrze. W ten sposób Katy Perry raz na zawsze uciszyła krytyków i udowodniła, że ich zarzuty są wyssane z palca, a oni sami pewnie nawet tak nie umieją zatańczyć.
W Ekspresie już mówiliśmy o kosmosie, ale co tam, będzie jeszcze raz. Czy zbiegły kosmita potrafi pomóc skonfliktowanej rodzinie? Na pewno zaprzyjaźni się z nim pewna dziewczynka z Hawajów, główna bohaterka filmu Lilo i Stitch. Produkcja, która już niedługo trafi do kin, jest propozycją dla całej rodziny.
Pobiegł w stronę ścigaczy policyjnych.
To zabawna i wzruszająca adaptacja klasycznego filmu Disneya z 2002 roku. Opowiada ona o niezwykłej więzi samotnej dziewczynki z Hawajów i kosmity. Historia, która połączy Lilo i Stitcha, pozwoli im zrozumieć, czym jest prawdziwa przyjaźń i przypomni, że w życiu najważniejsi są najbliżsi, bo oni nigdy nie zostawią nas w potrzebie. Jakich mocy użyje Stitch, by naprawić rodzinę Lilo? Przekonamy się już 23 maja. Wtedy produkcja trafi do polskich kin.
To na pewno jest pies?
Tak.
To będzie strawa nie tylko dla ucha, ale także dla ciała i duszy. Poznański Festiwal Etnoport przeniesie nas m.in. do nordyckich pejzaży dźwiękowych i pozwoli lepiej poznać muzykę Bliskiego Wschodu. W tym roku wydarzenie zostanie zorganizowane już po raz 18. Na scenie w Centrum Kultury Zamek wystąpi ponad 220 zespołów z 56 państw. Usłyszymy m.in. utwory Eight Pipers for Philip Glass i polskiej grupy Wołosi. Festiwal odbędzie się od 5 do 8 czerwca.
Przed wielu, wielu laty.
Szumiał las zielony.
A teraz udamy się w podróż do mitycznej krainy, choć nie tak odległej. Podążając za syrenim śpiewem, odkryjemy tajemnice dobrze znanych nam warszawskich miejsc. A to wszystko w spektaklu Legenda o Syrence, który powstał na podstawie legend Artura Oppmana. Dzięki tej historii przeniesiemy się do czasów, gdy w miejscu miasta znajdowała się niewielka rybacka osada, w której żyła tytułowa syrena. Przedstawienie można obejrzeć w warszawskim Teatrze Gulliver do 15 maja.
Ten, kto czeka na słoneczną i iście wiosenną pogodę, będzie musiał niestety uzbroić się w cierpliwość. Przed nami pogodowo spokojny początek tygodnia z łagodnym wzrostem temperatur. W poniedziałek termometry wskażą od 11 do 15 stopni, a niebo będzie przeważnie zachmurzone z niewielkimi przejaśnieniami. We wtorek zrobi się nieco cieplej, od 13 do 17 stopni i nadal dominować będzie umiarkowane zachmurzenie z chwilami słońca. Najcieplejszym dniem będzie środa, kiedy temperatura wzrośnie do 19 stopni na Pomorzu, a w centrum i na południowym zachodzie sięgnie 17 stopni. 3 dni upłyną pod wpływem stabilnego ciśnienia atmosferycznego, które dopiero w środę zacznie lekko spadać.
Robert Kubica potwierdza wyborną formę. Polak otarł się o pierwsze miejsce w kwalifikacjach do sześciogodzinnego wyścigu z serii WEC. Jutro ustawi się zatem w pierwszej linii.
Podczas piątkowych treningów Kubica utrzymywał równe tempo i był jednym z najszybszych kierowców na słynnym torze Spa-Francorchamps. Nie dziwił więc jego dobry występ w kwalifikacjach. Lider ekipy AF Corse przegrał tak zwaną czasówkę o nieco ponad 300 tysięcznych sekundy. Innymi słowy, o mrugnięcie oka. W efekcie już jutro o godzinie 14 jego zespół ustawi się w pierwszym rzędzie i powalczy o premierowe zwycięstwo w tym sezonie. Denver Nuggets bliżej półfinałów NBA. W trzecim meczu ćwierćfinałowej serii Teksańczycy pokonali Oklahoma City Thunder 113-104, dzięki czemu prowadzą 2-1 w rywalizacji do czterech zwycięstw. O wyniku przesądziła dogrywka, w której mistrzowie z 2023 roku zdeklasowali rywala. Pierwszą wygraną w tej rundzie fazy playoff odnieśli natomiast gracze Cleveland Cavaliers. Pokonali oni Indiana Pacers 126-104 i są w tym samym położeniu co wspomniany zespół z Oklahomy. Dramat Mikela Landy, jeden z faworytów do końcowego zwycięstwa w Giro d'Italia, zaliczył groźny upadek i wycofał się z rywalizacji. Do kraksy doszło już podczas pierwszego etapu wyścigu. Hiszpan złamał kręg piersiowy, ale po badaniach okazało się, że wyjdzie z tego po długiej rehabilitacji. W cieniu sportowego dramatu po koszulkę lidera sięgnął Mads Pedersen. Dla Duńczyka było to już 11. etapowe zwycięstwo w wyścigach z tak zwanego Wielkiego Turu. Ściąć ulubioną fryzurę lub stracić 30% swojej gaży. Przed takim dylematem stanął zawodnik KSW Amaury Vakozobo. Aby wypełnić limit dywizji lekkiej, Francuzowi brakowało zaledwie 200 gramów. Jako że tradycyjne metody cięcia wagi zostały już wyczerpane, poświęcono dredy 26-latka. Spontaniczna operacja zakończyła się sukcesem, co sprawia, że Francuz nie otrzyma kary pieniężnej i wyjdzie do walki z Kacprem Fornalskim na KSW 106 w Lyonie.
Debata debatą, ale czasem prawdziwe show zaczyna się, gdy światła gasną. Oto momenty, które przypominają, że nawet kandydaci na najwyższe stanowisko są tylko i aż ludźmi. Przekonała się o tym Ola Gołda.
Z kim z kandydatów bądź kandydatek spędziłaby pani wolny sobotni wieczór, żeby się troszeczkę zrelaksować?
Bardzo miło wspominam debatę u Stanowskiego, więc pewnie bym u niego chętnie spędziła wieczór, zwłaszcza że i ma bardzo dobrą wyżerkę.
Jedzonko jest ważne, prawda? Czyli dobre było.
Bardzo, bardzo. Jedzenie to jest jedyna rzecz, która się nie nudzi nawet po 4 godzinach.
Komu pożyczyłby pan pieniądze z kandydatów na urząd prezydenta?
Mentzenowi, bo ma ich najwięcej, w związku z czym chyba jest największa szansa, żeby oddał. Chociaż z drugiej strony, skoro akurat on chciałby pożyczyć, to znaczy, że już być może nie ma tych pieniędzy, więc może jest to jakaś zasadzka. Ale tak intuicyjnie myślę o nim.
A komu nie pożyczyłby pan pieniędzy?
Komu bym nie pożyczył pieniędzy?
Myślę, że pani Senyszyn, bo ona wygląda na rozrzutną kobietę, mogłaby wszystko przepuścić na ubrania.
Albo na korale czerwone.
Albo na korale.
Nieco bardziej prywatne pytanie o pana pierwszą miłość. Czy pamięta pan?
Pamiętam. Ale nie wiem, czy mogę mówić. <laughs> Szkoła podstawowa, Marzena, pozdrawiam. <laughs> Ona wie.
Było złamane serce czy nie? Czy historia z happy endem?
Rozeszło się po kościach. Rozeszło się po kościach, ale pamiętam, pewnie ona też pamięta. No, te pierwsze miłości bardzo takie były. No, okres dojrzewania to szajba normalna, a miłość to choroba podobno.
Ale to jest piękne.
No, ale bez tego ani w ogóle. No.
Pytanie, czy z wiekiem to mija, czy da się...
Nie.
Nie?
Nie.
Sprawdziliśmy, miłość to rzeczywiście choroba, która nawet ma swój numer. Na szczęście tej choroby nie leczymy. Miłość bywa także burzliwa. Tak jak i burzliwe bywają wydarzenia w Polsce, co przyniosły ostatnie dni, intensywny czas na scenie politycznej i ważne zmiany na świecie. Najnowsze informacje punktualnie o 19:00 w programie Dzisiaj.
Karol Nawrocki. Wybory zdecydują o suwerenności Polski. Debata w Republice znów bez Rafała Trzaskowskiego. Sukces Republiki. Tylko my zorganizowaliśmy 3 debaty prezydenckie.
I dziś wyjątkowo, zamiast się z Państwem pożegnać, zapraszam na Ekspres Republiki Luz, a tam, jak zawsze, spojrzymy na rzeczywistość z lekkim przymrużeniem oka. Do zobaczenia.